Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj będzie kolejny dzień treningowy. Ja właśnie jestem na hali. Jak nagram dla Was wszystkie ćwiczenia, to zmontuję film i mam nadzieję, że dzisiaj po południu go zrealizujecie. Dzisiaj przede wszystkim będą zajęcia dla grupy junior od 1 do 3. Oczywiście będzie to trening stacyjny z elementami judo. O tym, jakie serie i ile powtórzeń, to wszystko napiszę Wam w poście. Natomiast liczę na to, że w ogóle realizujecie treningi, że nie siedzicie na tyłku, ponieważ no, okres jest niestety niesprzyjający. Mamy naprawdę mocno pod górę. Siedzenie w domu sprzyja zwiększeniu częstotliwości jedzenia, zmniejszeniu zapotrzebowania na ruch i jeśli nie będziemy ćwiczyć, to jeżeli skończy się ta kwarantanna, to tak naprawdę skutki mogą być tragiczne dla waszej formy i w ogóle dla waszej sprawności, także mocno was zachęcam, siedźcie w tym domu, ale nie marnujcie czasu na kanapie. Mamy cały dzień do tego, żeby cokolwiek zrobić, więc po prostu zróbmy coś pożytecznego. Dobra, lecimy z planem. Trening Judo Cross Junior, grupy od 1 do 3, pompka japońska, ćwiczenie na dolny brzuch, wysiady bokiem, wyciskanie ciężaru na barki oraz uchikomi z przysiadem. Zaraz Wam zaprezentuję wszystkie ćwiczenia i mam nadzieję, że bez problemu je powtórzycie. Dobra, pierwsze ćwiczenie, pompka japońska. Pozycja na czworaka, ręce wąsko, nogi lekko szerzej. Wycofujemy biodra, nurkujemy tu i powrót. Nurkujemy i powrót. Na kolanach identycznie. Wycofanie, nurek, powrót. Nurek, powrót. Ok. Drugie ćwiczenie. Kładziemy się na plecach, łączymy stopy, ręce opieramy na podłodze, nogi wyprostowane, palce tutaj obciągnięte i robimy wznosy nóg do pionu. Raz, dwa. Nie odkładamy nóg na matę. Raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Dobra. Następne ćwiczenie to są wysiady bokiem. Przyjmujemy pozycję na czworaka. W taki sposób każdy ją zna. I wyrzucamy nogę w taki sposób, żeby biodro znalazło się centymetr nad matą i powrót. Opieramy się tylko na jednej ręce. Robimy miejsce I raz, powrót. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz. Następne ćwiczenie. Siadamy stabilnie, siad płaski, ale w lekkim rozkroku. Bierzemy ciężarek, to musi być bardzo ważne, żebyście siedzieli, plecy są wyprostowane, nie ma żadnego garbienia, nie ma żadnego tutaj schylania, plecy są wyprostowane, barki lekko wycofane. Bierzemy ciężarki, ktoś ma ciężarki, to bierze ciężarek, ktoś nie ma ciężarków, bierze dwie butelki wody. I wyciskamy tu. Raz, dwa. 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 Ostatnie ćwiczenie wejścia z przysiadem dla młodszej grupy, żeby było prościej. Są to zwykłe zakroki 180 stopni, które robimy do przysiadu. Starsi, którzy wiedzą, o co chodzi, jeszcze dokładają do tego pozycję rąk, jak do Morote Seoinage lub Ippon Seoinage w ten sposób. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa.